Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela publicznie uskuteczniaja Czy dzis bedzie drapu, drapu pazurkami? Agnieszka Kaczorowska zalicza się do grona najpopularniejszych influencerek w Polsce. Na Instagramie śledzi ja już ponad czterysta piętnaście tysięcy obserwatorów. Od niedawna media społecznościowe celebrytki wzbogacaja także niezwykle głębokie, motywacyjne cytaty. Kaczorowska ochoczo radzi fanom jak zyc, odkąd ukończyła kurs na trenerkę mentalna. Mimo nowych pasji i zawodowych wyzwań, Agnieszka nie zapomina wciąż o tańcu, dzięki któremu poznała przecież swojego ukochanego męża. Kaczorowska i Maciej Pela stanęli na ślubnym kobiercu w dwa tysiące osiemnastym roku. Para doczekała się dwóch córeczek, Emilii i Gabrysi. Mimo że związek tancerzy uchodzi za niezwykle udany, Pela wspominał niedawno o wzlotach i upadkach, które przeżył w małżeństwie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Przy kochającej kobiecie również można przeżywać wzloty i upadki. I stajać w prawdzie. Oboje z Aga mieliśmy swoje wzloty i upadki. W każdym z tych momentów mieliśmy pełnię miłości i wsparcia. To, że się kochamy, nie wyklucza, że na naszych drogach pojawiają się różne wyzwania. Natomiast ważne jest to, że z naszej relacji płynie sila, która pozwala nam te wyzwania pokonywać, pisał jakiś czas temu Pela. Maciej Pela mówi o emocjonalnych problemach, uzywkach i kryzysie w związku z Kaczorowska. Co do cechaja jest ze mną nie tak? Zdaje się, że obecnie nad Agnieszką i Maciejem unoszę się amory. Kaczorowska udostępniła na Instagramie wideo, w którym prezentuje metamorfozę swoich paznokci. W tle rozbrzmiewa piosenka Elvis in the Air, która najwidoczniej opisuje obecny nastrój Agi i jej męża. Pela pokusił się bowiem o zalotny komentarz, który umieścił pod filmem. Tancerz dopytywał ukochana, czy zafunduje mu drapu. Drapu świeżo ozdobionymi pazurkami. Celebrytka opowiedziała bez zastanowienia. Czy dzis będzie drapu, drapu tymi pazurkami dopytywał Maciej. Of course, odpowiedziała bez zawahania Agnieszka. Cieszycie się, że poznaliście plany państwa Pela.